Siemaneczko, jeżeli chcesz streamować, ale nie do końca chcesz pokazywać swoją twarz na streamach, spoko, rozumiem, ja akurat od początku zacząłem streamować z kamerą, no ale nie każdy chce, nie będę oceniał, ale słuchajcie, dzisiaj mam filmik, który będzie dla was i nie, nie jest to kolejny raz Bongo Cat, nie jest to snap kamera i pokazane filtry na kamerę, tylko słyszeliście kiedyś o VTuberach? Dzisiaj pokażę wam, jak zostać VTuberem, ale jest to ogólnie bardzo ciężkie. On tam gada za głupoty.
Przecież zostanie VTuberem jest bardzo proste. Nie wiedzieliście o tym?
Powiem.
Powiesz im czy co?
Aha.
No dobra, to ja w takim razie uciekam, a ty im dalej mów wszystko.
No na razie, na razie. Dobra, jak widzicie, mój awatar od razu powiedział nam, że to jednak nie jest takie skomplikowane, aczkolwiek nie nastawiajcie się na to, że to będzie kolejne rozwiązanie, które zajmie wam 3 minuty czy 5, ponieważ szczególnie jeżeli będziecie chcieli zrobić awatar, który dobrze odzwierciedli waszą postać, albo po prostu wam się będzie podobał, no to będzie trochę trzeba nad tym posiedzieć. Więc nie zabieram więcej czasu, pamiętajcie o subie i lajku, bierzcie kawkę, herbatkę, bo ten materiał może być nieco dłuższy i zapraszam do oglądania. Naszą przygodę z zostaniem VTuberem musimy zacząć od pobrania specjalnego programu, jakim jest vroid Studio. Jest to program darmowy, także nie musimy się przejmować. W celu pobrania wchodzimy na ich oficjalną stronę, klikamy download i możemy kliknąć jeden z przycisków. Ja osobiście wybieram instalator Windows, aczkolwiek możemy też to zrobić na Macu albo zainstalować poprzez Steama, co kto lubi. Program swoje waży, także trochę się będzie pobierał, aczkolwiek jak go pobierzemy, instalujemy, odpalamy i możemy przechodzić do tworzenia naszej postaci. Jak widzicie, tak się prezentuje program po odpaleniu. Tutaj możemy sobie wybrać jeden z gotowych modeli i zająć się jego przerabianiem, albo po prostu poprzez kliknięcie plusika dodać własny model. Wybieramy płeć, klikamy, troszkę to będzie trwało i przechodzimy do edycji, która, powiem Wam szczerze, zajmie najwięcej czasu chyba w tym całym tutorialu. Czemu tak myślę? Powiem Wam w ten sposób. Jeżeli graliście kiedykolwiek w Simsy, na przykład w czwórkę, i uważacie, że kreator postaci tam był rozbudowany, to nie. Tam nic nie mieliście w porównaniu do tego, co jest tutaj. Tutaj możecie zmieniać twarz, poszczególne miny, możecie zmieniać oczy i to nie w ten sposób, że wybieracie po prostu jeden z gotowych kolorów. Dosłownie malujecie sami oczy. To samo jest z makijażem, z jakimiś szczegółami na twarzy i z ciuchami. Także tutaj ta część, żeby was nie zanudzić zbytnio, będzie trochę przyspieszona, aczkolwiek pamiętajcie, na YouTubie macie bardzo dużo różnych tutoriali do tego programu i przyznam się szczerze, że sam tutaj, starając się zrobić swoją postać, posługiwałem się jednym z takich tutoriali. Także zostawię was z krótkim timelapsem, żebyście zobaczyli, jak ja męczyłem się w sumie tworząc tego awatara, którego widzieliście w intro, i za chwilkę widzimy się przy następnej części.
Słuchajcie, bycie VTuberem albo ogólnie te klimaty to jest dosyć dziwna rzecz, także tak samo dziwny jest sklep booth.pm, bodajże taki jest link, oczywiście linki będziecie mieli wszystkie w komentarzu. No i słuchajcie, to jest sklep, w którym po wpisaniu vroid Studio albo po prostu samo VRoid będziecie mogli pobrać gotowe asety, jakieś ubrania, stroje i tym podobne. No i jedna tutaj ważna rzecz jeszcze do dodania, nie wszystkie są darmowe, także musicie sobie ustawić, żeby cena była darmowa i trzeba poszukać, poskrolować. Ja przyznam się szczerze, nie chciałem się zbytnio zagłębiać, bałem się, co tam może być dalej, także pobrałem po prostu jakiś pierwszy lepszy t-shirt, tak żebym mógł wam później pokazać, jak go zainstalować sobie już w programie. Także jak już jakiś znajdziemy, na przykład tak jak ten t-shircik, klikamy sobie free download, pobieramy, one bardzo mało ważą, także będą się pobierały strasznie szybko. I jak widzicie, jak otworzymy, od razu mamy taki ładny rzut na ten t-shirt, zarówno grafikę z przodu, jak i z tyłu. Więc są dwie opcje, albo możemy tutaj sobie edytować od razu tą grafikę w jakimś edytorze typu GIMP czy coś, albo możemy dalej to robić w programie, co zaraz Wam pokażę. Dobra, jak już mamy znaleziony jakiś ciuch, to przechodzimy do vroid Studio i tutaj w Clothing Editor możemy wybrać jakiś preset konkretny. No i później jak wybierzemy, klikamy Layers i możemy importować warstwę z tym danym ciuchem. Aczkolwiek ja zauważyłem, że dziwnie to jakoś działa, także dla pewności chyba jest najlepiej najpierw usunąć wszystkie warstwy, dodać jakąś jedną nową i wtedy wgrać po prostu odpowiednią grafikę. I jak widzicie, tutaj mam jakąś pobraną bluzę z ziemniaczkami. No i żeby zbytnio nie przedłużać, możemy rysować, możemy usuwać jakieś fragmenty i je kolorować, dlatego na szybko chciałem Wam tylko pokazać, że możemy sobie tutaj pokolorować jakoś, dodać własne napisy, pobawić się. I tutaj ponownie, nie chcę, żeby ten film miał 15-20 minut samego tworzenia postaci i zmieniania ciuchów, ponieważ to by było najzwyczajniej w świecie po prostu nudne i tak watch time byłby na poziomie 5%. Także ja chcę Wam tylko pokazać mniej więcej, jakie macie możliwości, co można z tym zrobić, że naprawdę możecie się pobawić. A jeżeli chcecie coś więcej zrobić, no to już polecam samemu po prostu usiąść do tego, obejrzeć jakiś poradnik bardziej kompleksowy, który dotyczy stricte tylko i wyłącznie zmieniania na przykład ciuchów i wtedy dobrać sobie odpowiednie. Jak już mamy wszystko gotowe i widzicie, u mnie to jest akurat postać, która ma czarno-czerwoną bluzę taką, jaką mam na co dzień. Także prawy górny róg wybieramy tę zakładkę kamera eksport, następnie z menu kontekstowego po lewej stronie eksport i nasza postać musi być w T-pose, żeby była gotowa. Jeżeli jest, no to ponownie z prawej strony wybieramy eksport, wpisujemy nazwę naszego awatara, nazwę autora. Przechodzimy dalej, patrzymy, czy jeszcze nic nie jest ważnego do uzupełnienia, aczkolwiek tutaj nie jest. Klikamy OK, wybieramy miejsce, gdzie chcemy zapisać sobie naszą postać, nazwę, klikamy zapisz i możemy przechodzić do następnego programu. Mówiłem, że będziemy potrzebować jeszcze drugiego programu, ponieważ musimy mieć vSeeFace. VSeeFace to program, w którym wgrywamy nasz awatar i później ożywiamy go za pomocą naszego mikrofonu i kamery. Więc wchodzimy na ich stronę, którą będziecie mieli oczywiście w opisie, zjeżdżamy na dół, klikamy download, wypakowujemy i możemy przechodzić do wgrywania naszej postaci.
I zobaczcie, ja sobie wypakowałem to wszystko na pulpit, także otwieramy nasze vSeeFace, znajdujemy plik wykonawczy exe, otwieramy go, ładuje się chwilkę Unity i po tym, jak się załaduje, możemy tutaj dodać plusikiem nasz awatar. Ważne, po prawej stronie to, co Wam teraz pokazuję, tutaj są nasze ustawienia, gdzie wybieramy zarówno mikrofon, jak i kamerę, także musicie wybrać tak, żeby była nasza. Wgrywacie postać i mamy tutaj gotową już postać. I jak widzicie, od razu ja zacząłem się ruszać, zacząłem mówić do mikrofonu i ta postać też już po prostu reaguje na to, co robię. Ponownie, program ten jest bardzo rozbudowany, ale to, co przede wszystkim polecam, to w opcjach znaleźć sobie zakładkę, która odpowiada za Expression Detection. Ja tutaj wybrałem Simple i następnie możemy Expression Sensitivity sobie dopasować odpowiednio. I to polega na tym, że po prostu jak my będziemy zmieniać swoją mimikę na kamerce, to nasza postać będzie robić to samo. Także tutaj musicie zobaczyć, jak przy waszych ustawieniach, przy waszym oświetleniu i przy waszej kamerze najbardziej realistycznie to będzie wyglądało po prostu. Jeżeli się zastanawiacie, czemu nagle całe tło mi zniknęło, to dlatego, że kliknąłem tutaj tą małą ikonkę, która jest w prawym dolnym rogu i uwierzcie mi, ta ikonka się nam bardzo przyda, ale to za chwilę, jak będziemy dodawać postać do OBS-a. Tak jak mówiłem wcześniej, ustawień tutaj mamy naprawdę dużo, mamy kilka osobnych zakładek. Pierwsza z nich odpowiada za to, jak bardzo jest wykrywany nasz ruch warg, a raczej to, co mówimy, żeby postać reagowała. Drugie to są jakieś oświetlenie, kolorki i tak dalej, także możemy sobie ustawić, żeby światło na nas padało inaczej, albo żeby była jakaś kolorowa poświata. Naprawdę opcji jest multum, aczkolwiek ja nie jestem tego fanem, ponieważ dla mnie jednak zawsze prostota jest ciekawsza. Kolejna zakładka będzie odpowiadała za ekspresję i tutaj taka ciekawostka. Jeżeli u Was nie działa to zbyt dobrze albo chcecie sobie coś jeszcze dodatkowo pokombinować, to możecie dodać skróty klawiszowe, które będą sprawiały, że Wasz awatar zmieni po prostu wyraz twarzy. No i następnie ostatnia zakładka to jest General Settings, to które pokazywałem na początku z tym wykrywaniem naszych uczuć, że tak powiem, ekspresji. No a tutaj dodatkowo możemy się jeszcze pobawić i zrobić na przykład wodogłowie albo inne efekty specjalne. Także jeżeli chcecie, możecie jeszcze zobaczyć, jakie są tutaj dokładnie opcje, aczkolwiek tak jak wspominałem wcześniej, te podstawowe w zupełności nam wystarczą. Jak już mamy wszystko ustawione i skończyliśmy się bawić opcjami, to możemy przejść do OBS-a i dodać tam naszego awatara. Robimy to poprzez dodaj, przechwytywanie gry. To jest ważna rzecz. Wybieramy OK, dajemy jakąś nazwę, w moim przypadku będzie vSeeFace. Zmieniamy na przechwytuj konkretne okno oraz wybieramy program VCMe. Teraz jak widzicie, wszystko fajnie działa. Klikamy sobie OK. No i nie pasuje nam to, że mamy to tło dziwne, prawda? Więc to jest teraz czas, żebyśmy kliknęli ten przycisk, o którym mówiłem chwilę wcześniej. Mamy przezroczyste tło. Wracamy do OBS-a, aczkolwiek w OBS-ie nie wygląda to dobrze. Jeżeli nie macie tutaj przezroczystego tła, to znaczy, że nie zrobiliście tego, czego ja nie zrobiłem, czyli po prostu w ustawieniach przechwytywania gry nie wzięliście uwzględnij przezroczystość.
Jak to zaznaczymy, od razu nam ładnie wycina tło i mamy gotowego naszego awatara. Tak naprawdę ostatni punkt, który nam pozostał, to odpowiednio sobie przyciąć źródło, ustawić i bawić się. Tyle. I słuchajcie, jeszcze tutaj taki mały dodatek, jeżeli byście się jednak chcieli jakoś bardziej pobawić kolorkami i tak dalej, to pamiętajcie, że jako że to jest po prostu normalne źródło w OBS-ie, to możecie ustawić na przykład korekcję kolorów i pozmieniać tak, żeby było jakieś inne zabarwienie, żeby była postać jaśniejsza, ciemniejsza i tym podobne.
Jak widzicie, jest to temat, w który naprawdę można się bardzo zagłębić, ponieważ zarówno szukanie tych ciuchów gotowych, robienie własnych, czy przede wszystkim robienie awatara, to jest coś, co może trochę czasu wam zająć. Aczkolwiek warto to zrobić, szczególnie jeżeli nie udostępniasz swojej twarzy, ponieważ zawsze jakaś postać gdzieś, wiecie, w dolnym rogu, która będzie reagowała jakkolwiek na wydarzenia na streamie, to jest dodatek, coś, co bardziej sprawia, że wasz stream jest unikatowy i coś, co przykuwa uwagę odbiorców. Dajcie mi znać, co sądzicie o takim rozwiązaniu i czy kiedyś bawiliście się lub oglądaliście jakiegokolwiek VTubera. Tymczasem co? Nie zabieram więcej czasu, miłego streamowania i do zobaczenia za tydzień.